Hejka kochani, dzisiaj bym chciała pokazać, jak można przetrwać dziewięćdziesiąt dziewięć dni w nocy bardzo szybkim sposobem i pokażę Wam, jak właśnie można bardzo dużo dni zdobyć. Na początek idziemy sobie normalnie skopać drewno. Ja sobie gram na telefonie i to nie jest moje prawdziwe konto, więc y, ja nagrałam też właśnie na jednego shortsa, że nazywam się Bella dwa tysiące piętnaście K dziesięć, ale to nie jestem ja, więc, bo ja, to jest moje drugie konto, bo teraz gram na telefonie. Ale nie szukajcie, bo to nie będę ja. Ja mam skina za Robuxy i troszeczkę wyglądam jak taka, nie wiem w sumie, ale na pewno mi się bardzo podoba i pewnie Wam się też będzie bardzo podobało. I właśnie na moim drugim koncie też mam innego właśnie skinka za Robuxy. I tam właśnie się nazywam Bella dwa tysiące piętnaście K dziesięć. I już Wam pokazuję, jak zdobyć szybko bardzo dużo dni. Na początek trzeba sobie rozpalić ognisko, bo ognisko jest bardzo ważne. Bierzemy tutaj stąd krzesło, tutaj już zabrał. Bierzemy drewno, śruby, wszystko. Otwieramy skrzynkę i Wam szybko pokażę, jak można to zdobyć. Oczywiście, o, latarka, no nie jest jakoś na najbardziej źle. Weźmiemy, ok. I już Wam pokazuję, co trzeba szybko zrobić, ale właśnie, aby właśnie przetrwać bardzo dużo dni w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Na sam początek trzeba mieć maszynę stworzoną. Trzeba mieć ten pierwszy poziom zrobiony, później najlepiej, żeby mieć na, żeby mieć wszystkie oczywiście łóżka i najlepiej, żeby mieć też wszystkie dzieci. I, i, i już Wam pokazuję, co trzeba zrobić. Skopiemy sobie drewno. Ja Wam teraz szybko pokażę. Kopiemy normalnie drewno i wszystko na razie dajcie do maszyny, aby po, po prostu powiększyć y, ten wasz poziom w tej maszynie. Tylko szybko Wam pokażę. Kopiemy. I od razu mówię, że będziemy na pewno tworzyli farmę. Więc farma będzie potrzebna. Ale nie, to za blisko ognia jest. Dobra, noc się zbliża. I właśnie naj, najbardziej potrzebne tutaj chyba będzie drewno. Jak już mówiłam, dzieci i ognisko jeszcze jest bardzo ważne. W sumie ognisko nie jest jakoś bardzo ważne, bo i tak nie <laughs> będziecie w tym ognisku. Bo i tak nie każdy jest w ognisku, ale okej. Po co oni stworzyli mapę? Okej, jeszcze parę drewien i będziemy mieli pierwsze łóżko.
Okej, zaraz tutaj przyjdzie nasz łoś Leoś. I tutaj szybko zbieram to drewno. I wam zaraz pokażę, jak właśnie można sobie szybko pomóc przetrwać. dziewięćdziesiąt dziewięć dni. Okay. Tworzymy na początek lepszy stół. I teraz tak, musimy sobie stworzyć jak najwięcej działek rolniczych. I te działki, w sumie pokażę, te działeczki, najlepiej stworzyć ich tak, może tak, jak najwięcej po prostu, żeby było najlepiej. No. To nie ja, co tutaj się pokazało po prawej stronie, od razu mówię, to nie jestem ja. To jest już moje drugie konto, jak mówiłam. I zbieramy drewno, więc no. Nigdy nie sprawdzałam tego plecaka. Mhm. Okej. Okejka. Tutaj sadzimy. A z tym idziemy. Na telefonie to tak fajnie, bo zawsze na komputerze czy laptopie to trzeba jakoś trzymać. Okej, mamy osiem drewna, ja pójdę jeszcze szybko nakopać jakieś. Halo, jest tu coś? Okej. A, już dzień jest. Idealnie. Super się składa. Co tu na mapie? A, to już pierwsze dziecko mamy odkryte. Oczywiście całej wam tu rundy nie pokażę, bo to będzie zbyt długie. A przyspieszać mi się nie chce. Więc szybko wam pokażę. Mam nadzieję, że nic tam nie stworzyli. Okej, chyba nie. Okej, super. Stworzymy sobie szybko działkę rolniczą. I już wam pokazuję, gdzie ją macie dać. Najlepiej, żebyście ją dali tam, gdzie jest jakaś gałąź koło drzewa, czyli na przykład tutaj, ale żeby to nie było na przykład jak tutaj. Tutaj absolutnie nie może być, bo zaraz wam powiem czemu. Postawcie sobie tutaj. W sumie możecie w jakimś miejscu, ale ważne to będzie, żeby było koło drzewa. I teraz trzeba szybko wejść na drzewo i ma po prostu się kryjówkę, yy, na której, o teraz spadłam. No, mi się ciężej gra po prostu na telefonie. Ale zawsze sobie tak można mieć tutaj worek i zrzucać tutaj sobie jedzonko. I tak jeść i przetrwać. I właśnie dlatego yy, lepiej, żeby tutaj nie mieć tego swojego schronu, bo po prostu kultyści, kiedy was nie będzie w ognisku, a wy będziecie tutaj na tym drzewie, to oni was zobaczą i będą was po prostu strzelali łukami i karabinami. Więc nie radzę, tak? Yy, właśnie dlatego tutaj wam pokażę, mogę ostatnią noc wam pokazać, że tutaj właśnie się najlepiej mm, po prostu można zdobyć dni bardzo dużo I właśnie ja na drugim swoim koncie bardzo dużo dni takim sposobem po prostu przetrwałam i on mi bardzo pomógł. Zaczekamy zaraz na noc i Wam pokażę, jak to po prostu będzie wyglądało. Lecę jeszcze szybko ognisko rozpalić. Okej, co oni tam zbudowali? Tarczę słoneczną? Okej. Okej, tutaj tak ślicznie. Okej, tutaj zasadzimy. Oj, no dobra. Okej, tutaj. Okej, tutaj węgiel dajemy. Okej. I wchodzimy na drzewo. I tutaj za każdym razem, kiedy będziecie głodni, oczywiście więcej tej farmy tutaj dajcie, bo wy nie przetrwacie z jedną, oczywiście więcej dajcie. Trzeba mieć wszystkie dzieci. Ognisko nie musi być jakoś na maksa rozpalone, ale lepiej, żebyście mieli wszystkie dzieci, żeby było bardzo dużo łóżek i żeby było bardzo dużo tych farm. I właśnie kolejny raz mówię, nie za blisko tego ogniska, bo po prostu nie przeżyjecie tego, bo po prostu jakby was postrzelą, będziecie za blisko. Okej, nadeszła noc, jestem głodna, dlatego później sobie coś zjem. I takim cudem sobie można tak stać i przetrwać. Jeśli byście chcieli jeszcze jakieś kolejne filmiki na moim kanale z jakichś gier przetrwań dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, czy coś takiego, to napiszcie komentarz, polubcie i koniecznie zasubskrybujcie, bo chcemy dobić coraz więcej subskrypcji. Do zobaczenia, pa!